Rzuciliśmy swe własne domy, rzuciliśmy najbliższych nam. Nie po to, by pisano tomy lub aby zdobyć serca dam.
Panie generale, kiedy byłam mała, mama mi mówiła, żebym w oknie wciąż nie stała. Tatuś kiedyś wróci, wciąż obiecywała. I tak całe życie z nadzieją na niego czekałam. Panie generale, plują na mnie w szkole. Honor odebrali, lecz bandyty z ojca zrobić nigdy nie pozwolę. Za wolność, za Polskę serca wyrwane, walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę.
Ja raczej związany z powstaniem warszawskim, bo i tam rodzinne koligacje i tak dalej. <clears throat> Natomiast wyklętych nie za bardzo, nie? I dopiero jak zacząłem czytać różne opracowania, książki na ten temat, no to mi się otworzyły oczy tak.
Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia ile łez musiała wylać Gaśnie ogień na Podhalu,
danych, nie jedna matka biedna. ginie Polska niepodległa.
Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić,
tak wychowam swoje dzieci.
Ku waszej pamięci Komuniści mordowali,
żołnierze wyklęci. teraz chodzą uśmiechnięci.
Dla nich wrogiem był śmiertelnym, kto o wolną Za zdradę się nachapali,
Polskę walczy. że na zawsze im wystarczy.
Wywalczyliście do końca.
Żołnierze wyklęci, zwani przez niektórych antykomunistycznym podziemiem. To, że byli podziemiem antykomunistycznym, wynikało z tego, że akurat taki zbrodniczy system został zainstalowany przez obce mocarstwo w Polsce.
Przez szturmy zuchwałe i walki od lat dla wroga on stał się zagładą. I płynie pieśń wolna i dumna we świat za piątą wileńską brygadą.
Kiedy spojrzałem na teksty Żołnierzy Wyklętych, to dało mi od razu do zrozumienia, że przecież tam trochę bije moje serce.
Oddaliłam się od ciepłych ust.
To, co mnie uderza, no to jest taka odwaga właśnie cywilna też, bo to jest po prostu sprzeciwienie się jakby temu, co jest po prostu powszechnie wmawiane i bezpieczne.
Nie, żal, bo honor ojczyzna Rany za bliźnią, tak mi dopomóż Bóg.
Zapomnienie chyba to jest najgorsze, jakie co może być w społeczeństwie. Naród, który zapomina o swojej przeszłości, przestaje być narodem.
Ty podłóż te deski, deski podłóż, Michał. Blat. Blat.
Rzuciliśmy swe własne domy, rzuciliśmy najbliższych nam. Nie po to wypisano tomy, lub aby zdobyć serca dam. Myśmy rebelianci, polscy partyzanci. Poszliśmy w las, bo nadszedł czas, bo nadszedł czas. Nie chcemy sierpów ani młotów i obrzydł nam germański wróg. Na pomstę mamy dziś ochotę, za Polskę spłacić krwawy dług. Myśmy rebelianci, polscy partyzanci. Poszliśmy w las, bo nadszedł czas, bo nadszedł czas. Idziemy dziś na polskie szosy, idziemy na zasadzek moc, bo chcemy zmienić wojny losy. Więc idziemy w dzień, idziemy w noc, rebelianci, polscy partyzanci, rebelianci, polscy partyzanci, rebelianci, polscy partyzanci, rebelianci. Bo nadszedł czas, bo nadszedł czas.